Strumień towarów, które poruszają się w tym kierunku Adriatyk, Bałtyk i w kierunku odwrotnym, to jest duża część wolumenu, która jest ważna dla portu Gdyni, żeby dalej mogła rozwijać się, żeby te wolumeny przeładowane w porcie Gdyni rosły. No a jak wiemy bardzo dobrze, dzisiaj sytuacja na rynku europejskim dynamicznie się zmienia. Turbulencje wywołane między innymi sytuacją w Ukrainie, wcześniej sytuacja związana z COVID-em wyraźnie zmienia te łańcuchy dostaw.
Dzisiejsze forum z udziałem koordynatora korytarza Bałtyk-Adriatyk pokazuje, że tych kwestii jest bardzo dużo, zwłaszcza w kontekście obecnych wydarzeń w Europie, a więc wojna w Ukrainie i zakłócenie łańcucha dostaw. My musimy umieć reagować na te zagrożenia i tworzyć warunki do rozwoju, do lepszej konkurencyjności naszych regionów. To jest bardzo ważne także dla nas, że możemy pokazywać, jakie plany rozwojowe mamy w poszczególnych regionach.
Well, one challenge is always funding, because prices are going up. It's becoming more expensive to build. So many projects are lacking funding that was actually set aside for it. Another challenge now is that the geography of Europe has changed with the war in Ukraine, which I think specifically is an important issue for Poland, because the Polish ports, the Polish rail can play an important role in getting the goods to and from Ukraine, both in wartime and in peacetime, which we will hopefully have soon. And then that we should have more green energy, which also would leave us free of dependence on Russian energy and energy from other dictatorships.